Hejo. O hej, co tu robisz? Przyszłam ci coś zaproponować. <laughs> Ze względu na to, że jesteś tu nowy, chciałabym cię oprowadzić po okolicy. Wiesz, żebyś mniej więcej wiedział, gdzie co się znajduje. No dobrze, to o której? A myślę, że tak gdzieś po południu. Na padoku? Przed stajnią. To idziemy? Tak. Opowiesz mi coś o sobie? A skąd takie pytanie? Bo mówiłaś, że chodziłaś w dresażu, a teraz skaczesz. No, a co w tym dziwnego? No ja na przykład nie wyobrażam sobie skakać. No okej, ale ty pierwszy, sceptyku. To nie będzie zbyt długie. A więc urodziłem się w stajni, która szkoliła konie do ujeżdżenia. I jak miałem chyba dwa czy trzy lata, dzielono nas na różne dyscypliny. Wiesz, ujeżdżenie, skoki. Ja i trzy inne źrebaki zostaliśmy w stajni, a reszta pojechała do innych. No i zaczęły się treningi, później małe zawody i coraz, coraz większe. No i na ostatnich do właścicieli podeszła Kaja, no i w sumie tyle. Ja cię, taki wielki koń ujeżdżeniowy, a nie ma co o sobie powiedzieć. No tak, bo raczej nie chcesz słuchać o tym, w jakich zawodach startowałem, a raczej chcesz moją suchą historię. No, w sumie tak. To teraz ty. Ech, no to pierw muszę ci chyba powiedzieć, że nie za bardzo pamiętam swoje dzieciństwo. Wiem jedynie, że od najmłodszych lat uczono mnie dresażu. No, byłam na kilku takich zawodach, w tym największych w Polsce. Może bez takich szczegółów? A co, nudzą cię? Czy myślisz, że nie wystartujesz już w żadnych? To pierwsze, faktycznie to nudzi. <laughs> No dobrze. A więc wracając, na jednych zawodach zostałam wystawiona i kupiła mnie stajnia, która szukała konia na zawody ujeżdżeniowe. Więc wrócili ze mną.
I postanowili przerzucić mnie na skoki. I w sumie im się to udało, bardzo polubiłam skoki, a w pewnym momencie jednak zbankrutowali i postanowili, że mnie sprzedają. Tak. Kupiła mnie bardzo bogata i z wielkimi osiągnięciami stajnia. Od początku sezonu wystawiali mnie do zawodów, które trochę przewyższały mój poziom, ale dawałam radę i w następnych sezonach dorównywałam innym. Ale na ostatnich zawodach... Co się stało? Czemu płaczesz? Ja nie umiem o tym mówić, przepraszam. Liwia! Liwia! Muszę ci coś powiedzieć. Co się stało? Nie, nic. Mów. Wiesz co, najpierw coś sobie zjedz, a to poczeka. No okej. Co się stało, Liwii? Ale co? No, płakała. A ona nie miała oprowadzać tego, no... Yy, Intela po okolicy? Ale że doprowadziłby ją do płaczu? A skąd mam wiedzieć, jak to wygląda? Hej dziewczyny, widzieliście może Liwię? Tak, a co się stało? Sam do końca nie wiem. Aha, ale na pewno nic jej nie zrobiłaś? Nie wiem, nie wrzuciłaś jej do rzeki czy coś? Co to w ogóle za przypuszczenia? Ona sobie żartuje, jak zawsze. Nie żartuję, przecież ja jestem zawsze w stu procentach poważna. Zbaczamy z tematu. Właśnie! Mm, może tak. O czym rozmawialiście? O zawodach, o sprzęcie, o sobie. No tak raczej ogólnie. No to y, raczej ogólnie nam nie pomoże. Ech. Dobra, to na czym urwał się temat? Na jej ostatnich zawodach przed trafieniem tu? No, to wszystko wyjaśnię. Najwyraźniej myślała, że już się pozbierała. Może powiem, co było dalej. Na ostatniej przeszkodzie na tych zawodach, nie pamiętam z jakiego powodu. O rany, musisz robić z tego taki dramat. Nie przeskoczyła jeden murek z wodą. Wielkie mi rzeczy, naprawdę. Tak, Tajma, tylko ten jeden murek z wodą ją skreślił. I gdyby wtedy nie uciekła, już by jej tu nie było.
Dobra, koniec, mi nie wypada. Ale wytłumaczenie... Tajma, przestań! A więc nie przeskoczyła i skręciła nogę. Nie jakoś poważnie, ale jej właściciele stwierdzili, że nie ma sensu dalej czekać, bo to jednak szczyt sezonu, więc postanowili odesłać ją na rzeź. O rany, nie wiedziałem. Nie martw się, to nie twoja wina. Pół stajni nie wie o tym, tylko ci, co byli przed nią.